Warszawa, siódmego czerwca dwa tysiące czternastego, Klub Odessa. To właśnie tu za chwilę spotka się setka młodych, aktywnych i pełnych pasji ludzi na przeglądzie Młodzieżowych Inicjatyw Obywatelskich. Zapraszamy. Rozpoczynamy właśnie dwie prelekcje dotyczące obywatelskości w dwudziestym pierwszym wieku i tego, dlaczego to właśnie młodzież jest ważna w działaniu ze społecznościami lokalnymi, i prezentacja siedmiu młodzieżowych akcji obywatelskich.
Witam wszystkich bardzo serdecznie. Jesteśmy tutaj z doskonale znanego Państwu powodu, a mianowicie po prawie rocznej pracy finalizowany jest projekt Obywatel P R O, współfinansowany przez Szwajcarię w ramach szwajcarskiego programu współpracy z nowymi krajami członkowskimi Unii Europejskiej.
Chciałam tylko tak krótko podsumować to, co z częścią z Was razem przeżyłam, bo spotkaliśmy się w listopadzie tak na dobre, kiedy zaczęły się warsztaty. Później był wyjazd do Łucznicy i praca nad własnymi projektami. Projekt był realizowany w dwóch województwach, na Mazowszu i na Podkarpaciu.
Każdy, kto przyjechał tutaj na przegląd, mógł wybrać sobie jeden z czterech warsztatów. Warsztaty bębniarskie, gdzie uczymy się, jak wykorzystać bębny do akcji społecznych typu happening, zwrócenie na coś uwagi. Warsztaty impro, czyli jak poimprowizować ze społecznością lokalną. Warsztaty koszulkowe, czyli jak przekazać na koszulkach to, co chcemy, żeby inni od nas się dowiedzieli. I debata oksfordzka, czyli poruszamy ważne dla ludzi tematy.
My jesteśmy z warsztatów Impro, gdzie uczyliśmy się improwizacji, szybkiej współpracy, e, przytakiwania, dzięki czemu można właśnie nawiązać tą, e, ten kontakt i współpracę.
Przyjechałam tutaj, aby poznać wiele zakręconych ludzi, takich jak ja, szalonych, którzy mają wiele energii, są zakręceni, mają dużo pasji, chęci do pracy, chcą korzystać z tego, chcą zarazić innych ludzi.
Do tej pory wzięliśmy udział w projektowaniu t-shirtów, czyli Mass Mix, i zabieramy je do domu.
Brałyśmy udział w debacie oksfordzkiej, na której dowiedziałyśmy się, jak powinnyśmy prawidłowo przygotować się do pewnych projektów.
Projektów, które występowały też w naszej, naszym rejonie.
Wiemy, w czym jesteśmy dobre i co mamy poprawić.
Bullseye.
Dzisiaj spotkaliśmy dużo ludzi, którzy tak samo jak my działają i mają wizję na przyszłość.
Przegląd inicjatyw e, obywatelskich to ostatnie działanie w projekcie Obywatel P R O. E, Z przykrością rozstajemy się z grupami z Małkini, z Grójca, z młodzieżą działającą na Podkarpaciu. Natomiast to nie jest ostatnia rzecz, jaką zrobimy wspólnie. Już niebawem rusza projekt Dramowi Obywatele, do którego serdecznie zapraszamy.